Program Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotników NSDAP przewidywał odebranie Żydom praw obywatelskich, podporządkowanie ustawodawstwu o obcokrajowcach, zakaz piastowania urzędów publicznych i wreszcie usunięcie ich z Rzeszy. Antyżydowskie obsesje zostały ujęte w autobiografii Hitlera Mein Kampf, wydanej w 1924 roku. Mowa tam już nie o wysiedleniu, ale o wytępieniu Żydów jako źródła zarazy, jako szkodników i pasożytów.
In Berlin, wie in anderen Universitätsstädten Deutschlands, wurden undeutsche und unsittliche Bücher von den Studenten eingesammelt und öffentlich verbrannt. Reichsminister Dr. Goebbels spricht zur Jugend.
Deutsche Männer und Frauen, das Zeitalter eines überspitzten jüdischen Intellektualismus ist nun zu Ende.
Konsekwentne działania wymierzone w Żydów niemieckich rozpoczęły się już wiosną 1933 roku. Bojkotowi żydowskich firm towarzyszyły szykany wymierzone w żydowskich studentów i profesorów. W 1935 roku w Norymberdze reżim Hitlera wprowadził ustawy ograniczające prawa Żydów. Usuwały one Żydów z urzędów, systemu edukacji i sfery gospodarczej. Antysemityzm stał się ideologią państwową.
Polen hat heute Nacht zum ersten Mal auf unserem eigenen Territorium auch mit bereits regulären Soldaten geschossen. Seit 5:45 Uhr wird jetzt zurückgeschossen.
Agresja niemiecka na Polskę stała się wyjątkową cezurą w historii polskich Żydów. Jednym z celów rozpoczętej wojny była całkowita zagłada narodu żydowskiego. W utworzonej na okupowanych terenach tzw. Generalnej Guberni znalazło się ponad 1 400 000 Żydów, a ponad 650 tysięcy na ziemiach polskich wcielonych do Rzeszy. Niemcy prowadzili brutalną politykę pozbawiającą Żydów wszelkich praw publicznych oraz podstaw egzystencji. W Polsce była ona bardziej bezwzględna niż w okupowanych państwach Europy Zachodniej. Począwszy od jesieni 1939 roku systematycznie ograniczano możliwości podróżowania, dokonywano grabieży mienia, wprowadzono obowiązek noszenia opasek czy innych oznaczeń z gwiazdą Dawida.
Nie jest dla niemieckiej policji ani sportem, ani rozrywką, ani też nie ma na celu szykanowania właścicieli sklepów. Kontrola cen ma na celu obronę interesów ludności biednej, która nie może sobie pozwolić na płacenie paskarskich cen.
Mało się zarabia, a Żydy tyle żądają.
Po tygodniu mięsa się nie je. A to wszystko przez tych Żydów.
Ponieważ sprzedaż to nasze.
Weg! Guck mal hier, Fleisch!
Ja, Fleisch. Zu diesem Preise muss die Ware verkauft werden. Teraz można kupować und musi za tą cenę sprzedawać. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Propaganda nazistowska przedstawiała konieczność izolacji Żydów jako działanie racjonalne, środek prowadzący do zwalczenia przestępczości i spekulacji, a przede wszystkim ochrony przed chorobami zakaźnymi. Całkowite odseparowanie Żydów od ludności nieżydowskiej miały zapewnić getta. Utworzono ich około 400. Największe z nich powstało 15 listopada 1940 roku w Warszawie. Po przesiedleniu tu mieszkańców z kilkunastu miejscowości z okolic Warszawy oraz licznych Żydów z Rzeszy Niemieckiej, liczba jego mieszkańców osiągnęła 450 tysięcy osób. Panowała ogromna ciasnota. W Warszawie na obszarze kilometra kwadratowego przebywało ponad 110 tysięcy osób. Później sytuacja uległa pogorszeniu, jako że obszar getta okrojono. Sprawą pierwszoplanowej wagi było zorganizowanie pomocy dla uchodźców, przesiedleńców i powiększającej się rzeszy ludzi pozostających bez środków do życia. Zajmowała się tym Żydowska Samopomoc Społeczna, Żydowskie Towarzystwo Opieki Społecznej oraz Polskie Przedstawicielstwo Jointu, American Jewish Joint Distribution Committee.
Skutkiem wprowadzenia głodowych racji żywnościowych były powszechny i dramatyczny głód, epidemie i wzrastająca gwałtownie śmiertelność. Sporadycznie rozpaczliwą sytuację ratował szmugiel żywności spoza getta. Od połowy 1941 roku w gettach zaostrzono kontrolę. Za ich opuszczenie bez specjalnego zezwolenia wprowadzono karę śmierci. Karą śmierci byli objęci także Polacy wchodzący w jakiekolwiek kontakty z Żydami. Okupanci zmuszali Żydów do współdziałania, powołując do życia tak zwaną policję żydowską oraz Judenraty, czyli rady starszych złożone z prominentnych osób zobowiązanych pod presją wykonywać niemieckie polecenia. Wymuszona terrorem współpraca, praktycznie bez możliwości odmowy, skutkowała między innymi bratobójczymi czynami. Niemcy bezwzględnie egzekwowali współudział policji żydowskiej w organizowanych przez siebie bestialskich akcjach deportacyjnych. Nieszczęśliwcy, kolaboranci usiłowali w ten sposób ocalić rodzinę i siebie przed śmiercią, na którą i tak skazani byli wszyscy bez wyjątku Żydzi. Na terenach przyłączonych do Rzeszy utworzono getta w Sosnowcu, Będzinie, Zawierciu i Łodzi. Getto łódzkie, które w czerwcu 1940 roku liczyło 160 tysięcy mieszkańców, było całkowicie odizolowane od świata zewnętrznego. Pomimo skrajnie trudnych warunków w gettach prowadzono działalność kulturalną i polityczną. Rozwijała się tajna edukacja, wychodziła prasa konspiracyjna. Ukazywało się 47 tytułów różnego typu wydawnictw. Na szczególną uwagę zasługuje działalność naukowo-archiwalna prowadzona przez zespół pod kierownictwem wybitnego historyka Emanuela Ringelbluma. Z jego inicjatywy w 1940 roku powstało konspiracyjne archiwum getta warszawskiego, którego celem było zabezpieczenie materiałów dotyczących losów ludności żydowskiej.
Schlag auf Schlag geht es weiter. Die Bolschewisten können die Umklammerung nicht mehr sprengen. Immer neue Gefangene kommen heran. Eine grauenerregende Auslese von Lemberger Sowjettypen. Plünderer, Marodeure, in der Hauptsache Juden. Das sind die Bundesgenossen Churchills und seiner Plutokratenklicke.
Wybuch wojny niemiecko-sowieckiej 22 czerwca 1941 roku rozpoczynał nowy etap w prześladowaniach Żydów. W zajętych przez Niemców Jedwabnem, Radziłowie, Wąsoszu, Szczuczynie i ponad 20 innych miejscowościach regionu podlaskiego pod pretekstem kolaboracji żydowskich mieszkańców z Sowietami doszło do antysemickich wystąpień części polskiej ludności zakończonych krwawymi pogromami. Po wkroczeniu do Lwowa Niemcy zezwolili ukraińskim nacjonalistom na dokonanie pogromu na żydowskiej ludności miasta. Żydów oskarżono o kolaborowanie z Sowietami i współudział w wymordowaniu tysięcy więźniów przetrzymywanych we lwowskich katowniach NKWD. Podobne sceny rozgrywały się w wielu kresowych miastach i miasteczkach, do których wkraczał Wehrmacht, a w ślad za nim specjalne oddziały SS, tzw. Einsatzgruppen. Stanowiły one główny trzon sił przeznaczonych do akcji eksterminacyjnej. Ludobójstwo odbywało się w sposób usystematyzowany. Egzekucje starano się wykonywać w miejscach ustronnych, jak w podwileńskich Ponarach czy Babim Jarze pod Kijowem. Ostateczna decyzja wymordowania wszystkich Żydów zapadła 20 stycznia 1942 roku. W berlińskiej dzielnicy Wansee odbyła się konferencja wysokich rangą przedstawicieli administracji Rzeszy. Przewodniczył SS Obergruppenführer Reinhard Heydrich. Dotyczyła ona szczegółów tzw. ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. W sumie chodziło o 11 milionów ludzi. W ramach akcja Reinhard, był to kryptonim zagłady Żydów z Generalnej Guberni i Okręgu Białostockiego, zorganizowano obozy masowej zagłady. Największe z nich ulokowano w dystrykcie lubelskim. W Bełżcu koło Tomaszowa Lubelskiego zainstalowano komory gazowe i rowy do palenia zwłok. Do ludobójstwa wykorzystywano silniki spalinowe, które powodowały śmierć w męczarniach poprzez zatrucie tlenkiem węgla. Przywieziony rano człowiek opuszczał pociąg, a już po południu jego ciało było spalone, a spakowane ubranie oczekiwało na wysłanie do Rzeszy. Obóz w Bełżcu stał się wzorcem dla obozów w Sobiborze i w Treblince, które uruchomiono w połowie 1942 roku. Rozpoczęto też budowę obozu w Lublinie, w dzielnicy Majdanek. Obóz ten łączył funkcję obozu koncentracyjnego i obozu zagłady.
Pierwszym miastem, w którym przystąpiono do realizacji planu zagłady, był Lublin. W przededniu deportacji zapowiedziano, że w getcie pozostaną tylko posiadacze dokumentów stwierdzających ich przydatność dla gospodarki Rzeszy, a reszta zostanie wysiedlona. W czerwcu 1942 roku rozpoczęły się deportacje Żydów z dystryktu krakowskiego. Ofiary prowadzono na dworzec w Płaszowie, gdzie ładowano je do wagonów towarowych. Deportacje kontynuowano z przerwami do jesieni 1942 roku. Tylko podczas jednej akcji przeprowadzonej 28 października 4500 Żydów wywieziono do obozu zagłady w Bełżcu, a 600 zamordowano na miejscu. 22 lipca 1942 roku Niemcy poinformowali Radę Żydowską warszawskiego getta, że wszyscy Żydzi zamieszkali w Warszawie bez względu na wiek i płeć mają zostać przesiedleni na wschód. Zezwalano na zabranie 15 kg bagażu i żywności na 3 dni. Radę Żydowską czyniono odpowiedzialną za dostarczanie codziennie 6 tysięcy ludzi. Prezes Rady Żydowskiej Adam Czerniaków odmówił podpisania obwieszczenia o przymusowym wysiedleniu i popełnił samobójstwo. Punktem zbornym był Umschlagplatz znajdujący się w sąsiedztwie Dworca Gdańskiego. Stamtąd prawdopodobnie 5 sierpnia 1942 roku dr Janusz Korczak z kilkoma współpracowniczkami z Domu Sierot i około 200 wychowankami zostali wywiezieni do obozu zagłady w Treblince, która stała się największym cmentarzem polskich Żydów. Korczak ze swoimi wychowankami spędził długie lata swojego życia i teraz w ich ostatniej drodze nie chciał zostawiać samych. Wytłumaczył dzieciom, że mają powód do radości, bo jadą na wieś. Rozpromienione śpiewały chórem, idąc do wagonów. Szacuje się na podstawie niemieckich danych, że w ciągu kilku miesięcy w ramach akcji Reinhardt Niemcy zamordowali 1 850 000 Żydów, w większości obywateli polskich. Ginęli z powodu ekstremalnego głodu w gettach i obozach, w masowych egzekucjach, podczas transportu. Równocześnie z likwidacją getta lubelskiego Niemcy rozpoczęli deportację z mniejszych ośrodków. Do tak zwanych gett tranzytowych zaczęły napływać transporty Żydów z Niemiec, protektoratu Czech i Moraw, Słowacji oraz Austrii. Był to wstęp do likwidacji wszystkich europejskich Żydów. Planowana liczba deportowanych była tak wielka, że zdecydowano się na rozbudowę obozu Auschwitz.
Ten największy obóz zagłady powstał w połowie 1940 roku. Początkowo był przewidziany dla Polaków, jednak od stycznia 1942 roku zaczęto przywozić transporty Żydów z całej Europy, których masowo mordowano w komorach gazowych przy pomocy stworzonego na bazie cyjanowodoru środka o nazwie Cyklon B. Pierwsze sprawozdania o ludobójstwie w Auschwitz przygotował kierujący obozowym ruchem oporu Witold Pilecki. Przekazywano je do dowództwa w Warszawie i dalej na zachód. Żydzi nie pozostawali bierni. Działający już od listopada 1939 roku Żydowski Związek Wojskowy ZZW złożony był z byłych oficerów Wojska Polskiego oraz prawicowych działaczy syjonistycznych i młodzieżowej organizacji Betar. Na jego czele stali Paweł Frenkel i znany dziennikarz Leon Rodal. Mieli oni dobre relacje z Armią Krajową. Byli stosunkowo dobrze uzbrojeni i zorganizowani. 28 lipca 1942 roku na początku wielkiej akcji wysiedleńczej powstała Żydowska Organizacja Bojowa ŻOB, składająca się z lewicowych organizacji młodzieżowych, poszerzona później m.in. o członków organizacji syjonistycznej, Bundu oraz Polskiej Partii Robotniczej. Komendantem ŻOB został Mordechaj Anielewicz, który nawiązał kontakt ze strukturami Armii Krajowej. AK udzielała pomocy, przekazując m.in. nieduże ilości broni do getta. Innymi czołowymi postaciami ŻOB byli Itzhak Cukierman oraz Marek Edelman, ostatni przywódca bojowników ŻOB podczas powstania w getcie. Z powodu poważnych różnic programowych nie doszło jednak do ścisłego współdziałania ŻOB-u i Żydowskiego Związku Wojskowego. 19 kwietnia 1943 roku Niemcy przystąpili do ostatecznej likwidacji getta warszawskiego. Ku ich zaskoczeniu spotkali się z heroiczną obroną kilkuset powstańców Żydowskiego Związku Wojskowego, Żydowskiej Organizacji Bojowej i mniejszych uzbrojonych grup. Pierwszego dnia walk siły niemieckie musiały wycofać się z getta z nieoczekiwanie dużymi stratami. Powstańcy walczyli bez żadnej nadziei na zwycięstwo. Możliwości ocalenia czy pomocy z zewnątrz nie oczekiwano. Starano się jednak nadać walce wartość uniwersalną, powiązać ją z walką Polaków o niepodległość. W odezwie ŻOB, wydanej w pierwszych dniach powstania, czytamy:
Walka toczy się o waszą i naszą wolność, o wasz ludzki, społeczny i narodowy honor i cześć. Niech żyje braterstwo broni i krwi Polski walczącej. Niech żyje wolność!
Powstańcy Żydowskiego Związku Wojskowego wywiesili na wysokim budynku na placu Muranowskim dwa sztandary, biało-niebieski i biało-czerwony. Nie mogąc poradzić sobie z obrońcami, dowodzący siłami niemieckimi generał SS Jürgen Stroop rozkazał podpalić getto. W ciągu miesiąca walk ludność cywilną getta wywieziono do obozów zagłady. Kilkudziesięciu powstańcom udało się wyjść z getta kanałami i wydostać poza Warszawę. Wielu z nich walczyło rok później w Powstaniu Warszawskim. Do czynnego oporu doszło też w Częstochowie i Będzinie. Najsilniejszy opór obok Warszawy stawiło getto białostockie. Ostateczna likwidacja tego getta rozpoczęła się w połowie sierpnia 1943 roku. Przywódcy konspiracji z Mordechajem Tenenbaumem na czele zginęli w walce. 2 sierpnia 1943 roku więźniom Treblinki udało się podpalić część obozu i sforsować jego bramy. Większość zginęła, ale kilkudziesięciu udało się uciec. 14 października 1943 roku rozpoczęło się kierowane przez Aleksandra Peczerskiego powstanie w Sobiborze. Zginęło wielu więźniów, jednak 300 udało się zbiec. W strukturach Komendy Głównej Armii Krajowej i Delegatury Rządu na kraj działały specjalne komórki zajmujące się sprawami żydowskimi. Ogromną rolę odegrał umiejscowiony w ramach AK referat żydowski kierowany przez Henryka Wolińskiego, który prowadził działalność informacyjną, uczestniczył w tworzeniu ŻOB, koordynował przekazywanie broni tej organizacji. W grudniu 1942 roku powołana została Rada Pomocy Żydom przy delegaturze rządu pod kryptonimem Żegota. Jej działalność polegała na dostarczaniu ukrywającym się Żydom fałszywych dokumentów, wyszukiwaniu mieszkań oraz świadczeniu pomocy finansowej. Referatem dziecięcym Żegoty kierowała Irena Sendlerowa. Dzieci wyprowadzano z getta m.in. przez gmach sądów na ulicy Leszno i remizę tramwajową. Dzieci żydowskie umieszczano w zakładach opiekuńczych, internatach, klasztorach oraz u polskich rodzin. W ten sposób prawdopodobnie z getta warszawskiego uratowano około 2,5 tysiąca dzieci.
Wojskowe i cywilne struktury polskiego państwa podziemnego w depeszach i za pośrednictwem kurierów przekazywały rządowi polskiemu do Londynu informacje o prześladowaniach Żydów. Najbardziej znanym raportem opisującym zagładę był raport zredagowany przez Jana Karskiego w początkach grudnia 1942 roku. Zawierał on m.in. naoczne relacje Karskiego z getta warszawskiego. Polski rząd przekazał raport Karskiego przywódcom alianckim z prośbą o pomoc. Niestety ani Amerykanie, ani Anglicy nic nie uczynili, aby zmniejszyć rozmiar tragedii. W Polsce państwo podziemne było zbyt słabe, by czynnie wystąpić w obronie ginących Żydów. Nie przyniosły też rezultatu kierowane do aliantów apele Szmula Zygielbojma, członka emigracyjnej Rady Narodowej Rzeczypospolitej w Londynie. Apele te spotkały się z niedowierzaniem i brakiem reakcji ze strony aliantów, w tym prezydenta Stanów Zjednoczonych Roosevelta. Zrozpaczony Zygielbojm popełnił samobójstwo, zostawiając pożegnalny list.
Nie mogę żyć, gdy resztki narodu żydowskiego w Polsce, którego jestem przedstawicielem, są likwidowane. Moi towarzysze w getcie warszawskim polegli z bronią w ręku w ostatnim bohaterskim boju. Nie było mi sądzonym zginąć tak jak oni, razem z nimi. Ale należę do nich i do ich grobów masowych. Śmiercią swoją pragnę wyrazić najsilniejszy protest przeciw bierności, z którą świat przygląda się i dopuszcza zagłady ludu żydowskiego.
Chrześcijańscy mieszkańcy miast, miasteczek i wsi byli świadkami kolejnych etapów prześladowań, a następnie fizycznej eksterminacji Żydów. Często z narażeniem życia swojego i najbliższych wspomagali lub ratowali Żydów. Na przykład Józef i Wiktoria Ulmowie z Markowej przyjęli dwie żydowskie rodziny. Na skutek donosu granatowego policjanta w marcu 1944 roku Niemcy zamordowali małżeństwo Ulmów i szóstkę ich dzieci. Zginęło także ośmioro ukrywających się Żydów. Ogromnym zagrożeniem byli tak zwani szmalcownicy, donoszący na Żydów. Spośród około 160 tysięcy uciekinierów z gett wielu zginęło po aryjskiej stronie. Państwo podziemne wydało im bardziej zdecydowaną walkę dopiero w 1943 roku. Niestety była ona nie dość skuteczna wobec skali zjawiska.
Większość Polaków jednak pozostawała bierna wobec zagłady z powodu obcości i odmienności Żydów, antysemickich uprzedzeń będących skutkiem przedwojennej antysemickiej propagandy, czy wreszcie na skutek indoktrynacji nazistowskiej lub po prostu ze strachu. W wyniku planowanej akcji mającej na celu wymordowanie europejskich Żydów, której efekt po wojnie uzyska nazwę Holokaustu, życie straciło blisko 3 miliony polskich Żydów. Masowa eksterminacja brutalnie przerwała trwające kilkaset lat współsąsiedztwo Polaków i Żydów.
Do Auschwitz-Birkenau trafiło co najmniej 1 100 000 Żydów. Z tego 438 tysięcy z Węgier, około 300 tysięcy z ziem polskich, 357 tysięcy z Francji, Holandii, Grecji, Czechosłowacji, Niemiec, Austrii, Belgii, Jugosławii i Włoch, 698 z Norwegii i 34 tysiące z miejsc, których nie udało się ustalić. W Bełżcu śmierć poniosło ponad 430 tysięcy Żydów. W Sobiborze od 150 do 250 tysięcy. 800 tysięcy pochłonął obóz zagłady w Treblince. W obozie zagłady w Kulmhof śmierć poniosło około 160 tysięcy Żydów. Na Majdanku 59 tysięcy.